Ej, patrzcie, co znalazłam! Fajna mapa, co nie?
Mhm. Gra z czasem? Nigdy o tym nie słyszałem.
To musi być mega stare.
Mhm.
Pachnie kurzem i babcią.
Przygoda przez wieki. Zdobądź cztery karty jokerów, wykonując dobre uczynki w dawnych czasach. Uważaj, gra wciąga.
Dziwne. To co, gramy?
W sumie, co może się złego stać?
Dawajcie.
To ma być pomnik mojego mruczka? Ma być potężny! Bierzcie się do roboty, patałachy!
Ej, gościu, to się nazywa hejt.
Właśnie, nie mamy nawet dostępu do wody pitnej.
Ani owocowych czwartków.
Co jeszcze? Może wolne soboty?
W sumie to nie taki głupi pomysł. Jesteśmy głodni, nic nie rośnie na tym pustkowiu.
Wykopcie rowy i woda z Nilu sama przypłynie.
Melioracja? Mówi ci to coś?
Nawodnisz pola, a ludzie będą szczęśliwi.
Ludzie będą pamiętać cię nie za mruczka, ale za kreatywność.
Czyli więcej wody, mniej bicza. Pomyślę.
Dziękujemy! Dziękujemy za dobre serce!
O, i tutaj taki mały upominek dla was. Osobiście czerpałam, bo ja jestem artystką.
Dziękuję.
Co to za hałasy?
Ech, ten mój Mieszko nic, tylko krzyczy i rzuca mieczami. O! Mieszko! Goście przyszli!
Pomorzanie, Mazowszanie, Ślężanie, Opolanie. Nikt się nie umie dogadać. Jak ich wszystkich wziąć do kupy? Do kupy? Jak ty się wyrażasz w ogóle? Przepraszam za niego. Nie wiem, co za diabeł w niego wstąpił ostatnio.
No to na diabła pomoże tylko chrzest.
Chrzest?
Chrzest. Oczyścisz się, pozbędziesz frustracji.
A poza tym bez chrztu nie będzie Polski.
Ty, Mieszko, to jest to! Bóg, honor i ojczyzna. Musimy się ochrzcić. Wołaj księdza. Dziękuję wam, boscy wojowie. Wróciliście mi sens życia. O, macie podarunek.
Trzymaj, to dla ciebie, dziesięć złotych.
Co?
Dżuma!
Trzymajcie się z dala!
Co za horror.
Wszystko stracone. Czarna zaraza, morawe powietrze.
No świetnie. Najpierw COVID, teraz dżuma.
Nie macie szczepionek?
Dżuma to nie wirus. Tu potrzeba jakiegoś antybiotyku.
No co, głodny jestem.
W takim momencie?
Fuj, to jest pleśń? Ile to trzymałeś?
To moje śniadanie do szkoły.
Zakaz mówienia o szkole. Są wakacje.
Dawaj to. Patrz, ptasiorze. Wiem, że jeszcze tego nie kumacie, ale z pleśni tworzy się lekarstwa, antybiotyki.
No tak, pleśń z chleba to penicylina.
Pleśń to szaleństwo.
Czasami szaleństwo to początek przełomu.
Serio, twój ptasi ziomek, Fleming, ogarnie to za jakieś sześćset lat. Ale kto wie, może go wyprzedzicie.
Tymczasem otwórz okna, nie siedź w tych smrodach i myj ręce, człowieku.
Moja mama mówiła, <clears throat> myj ręce. <clears throat> Dzięki za antybiotyk.
Bracia Lumière, tacy zdolni, ale brak im szaleństwa. Pociąg przyjeżdża, ludzie wysiadają. Zero magii. A gdzie ogniste smoki, wybuchy, znikające kończyny? Tyle możliwości. A wy, coście za jedni, z księżyca spadliście?
No, może by tak powiedzieć.
Jak tam jest? To moje marzenie tam polecieć.
Też tam kręcimy, a później oglądamy je na takich małych ekranikach. Zobacz.
Niesamowite. Gdybym ja, Georges Méliès, mógł nakręcić film o locie na księżyc.
No to już. Do roboty. Zamień to słońce na księżyc i voilà!
Magnifique! Zrobię film, w którym rakieta uderza w oko księżyca. To będzie arcydzieło.
I będą o nim uczyć w szkołach.
Stop gadania o szkole, są wakacje.
Pamiątka. Z ziemi prosto na księżyc.
To wasze ostatnie zadanie.
Jedna droga prowadzi do domu, a druga do zapomnienia. Ale...
Jedno z nas zawsze mówi prawdę.
A drugie zawsze kłamie. Którą drogę
wybierzecie?
Hmm. Typowa zagadka. Gdybym zapytał się twojego kolegi, w którą stronę mamy się udać, co by powiedział?
Wybrałby prawą drogę.
Hmm. Czyli musimy iść w lewo. Uwielbiam logikę.
Skąd wiedziałeś?
Jeśli lewa jest dobra, to kłamca skłamałby o tym. Prawdomówny z kolei powiedziałby prawdę, że lewa, czyli skłamie i powie prawa. Logika, gościu.
Aha.
To zagadka dla kumatych.
Co to było?
Najlepsza gra ever!
No i nikt nie umarł.
No.
Myślicie, że naprawdę spotkaliśmy tego Méliès?
Nie wiem, sprawdźmy to.